W sobotę siódmego września jasielski rynek znów tętnił życiem, a to wszystko za sprawą niezwykłego wydarzenia, jakim był Festiwal Aktywności Społecznej. Festiwal był okazją do poznania organizacji pozarządowych działających na terenie Jasła. Był również dobrym impulsem do integracji, wymiany doświadczeń oraz prezentacji dorobku lokalnej społeczności. Podczas sobotniego Festiwalu Aktywności Społecznej odbyła się między innymi prezentacja i promocja ponad trzydziestu organizacji pozarządowych prężnie działających w naszym mieście.
Panie burmistrzu, Festiwal Aktywności Społecznej już po raz drugi. Jaki cel ma ta impreza?
Ta impreza ma kilka celów. Przede wszystkim chcemy promować aktywność społeczną, społeczną partycypację, bo jest to takie słowo, które jest ostatnio bardzo nośne, ale też jest bardzo ważne dla samorządu, no bo właśnie aktywność mieszkańców, ale również aktywność organizacji pozarządowych to jest bardzo ważny element funkcjonowania całego miasta. Myślę, że taka, taka właśnie forma prezentacji organizacji pozarządowych, ich dorobku, tego, tego co robią. Jest to formuła, która pozwala im na rozmowy, na wymianę doświadczeń, na rozmowy też czasem o współpracy pomiędzy stowarzyszeniami, fundacjami, które tutaj w Jaśle funkcjonują. Jest to takie wydarzenie, które jest tutaj u nas w Jaśle bardzo potrzebne. Poza tym, poza samą prezentacją organizacji pozarządowych, dzisiaj na rynku mamy też zaprezentowane, ale też umożliwione różne inne formy aktywności, takie jak chociażby Jasielski Budżet Obywatelski, który właśnie wystartował. Rozpoczynamy głosowanie na projekty w J B O w jego kolejnej edycji. Dodatkowo jeszcze zachęcamy mieszkańców, aby wzięli udział w oddawaniu zużytego sprzętu elektrycznego, elektronicznego i dzięki temu będą mogli otrzymać sadzonki roślin, kwiatów, a nasze Jasło będzie coraz piękniejsze, coraz bardziej zielone.
Wydarzeniu towarzyszyły różne wystawy, pokazy i występy. Nie zabrakło również propozycji, które wpisują się w promocję aktywnych form spędzania wolnego czasu i profilaktyki zdrowia. Na gości festiwalu czekał pokaz pierwszej pomocy przedmedycznej, instruktaż R K O, badanie poziomu cukru we krwi oraz pokazów sportowych. Sobotniemu festiwalowi towarzyszyła również akcja pod nazwą Kwiaty za graty. Tego dnia w zamian za zużyty sprzęt elektryczny lub elektroniczny można było otrzymać sadzonkę jesiennych kwiatów i krzewów, które w ilości ponad osiemset sztuk rozeszły się niczym świeże bułeczki.
Tegoroczna akcja pod hasłem Kwiaty za graty polega na wymianie zużytego sprzętu elektronicznego i elektrycznego na sadzonki roślin. W tym roku promujemy bioróżnorodność, bo to bioróżnorodność gatunkowa zaczyna się właśnie w domu i w ogrodzie. W tym roku przygotowaliśmy osiemset sadzonek w dwudziestu pięciu gatunkach. Wśród nich można odebrać jeżówki, szereg roślin miododajnych, a także te, które wabią motyle do ogrodów, a także ptaki. Mamy kilka mniej typowych roślin, takich jak dziurawiec ozdobny, czy też bez czarny w rozmaitych odmianach. Dodatkowo mieszkańcy mogą odebrać azalie, wrzosy i inne kwiaty późnego lata.
Ilość chętnych do wymiany zużytego sprzętu elektronicznego w zamian za roślinę dowodzi o wyjątkowej popularności tego typu akcji.
Witam wszystkich. Świetna, wspaniała akcja, jak co roku w Jaśle. Staramy się być tutaj zawsze. Piękne rośliny, które można dostać za zużyty elektrosprzęt, którego każdy gdzieś tam w domu ma i posiada. Ja dzisiaj zdobyłam piękną różową gaurę i azalię. Pewnie będzie w jakimś ogródku działkowym sobie rosła. Także zapraszamy wszystkim, polecam.
Bardzo się cieszę z tej akcji. Jestem zwolennikiem zielonego, można tak powiedzieć ogólnie, co widać na mojej, na moim t-shircie. Biorę udział w tej akcji już kilka razy. Co roku zostawiamy jakieś elektronarzędzia w domu, celowo właśnie na taką akcję. Popieram, jestem zadowolony z tej inicjatywy i liczę, że na drugi rok coś w naszym ogródku się pojawi nowego.
W tegorocznej akcji Kwiaty za graty zebrano ponad tonę zużytego sprzętu. Akcję, jak i w poprzednich latach, przygotował Wydział Rewitalizacji Zieleni Miejskiej wraz z Wydziałem Gospodarki Komunalnej i Ochrony Środowiska Urzędu Miasta w Jaśle.
Chcemy pokazać mieszkańcom, że nawet takie małe działania jak posadzenie rośliny w ogrodzie, na balkonie, to też jest wsparcie bioróżnorodności, a w zamian można zrobić coś dobrego, oddać po prostu w dobrym miejscu rozmaite śmieci, elektrograty, które zalegają w naszych mieszkaniach.
Jest to wspaniała akcja. Dzięki temu pozbywamy się zużytych, starych, niepotrzebnych rzeczy. Nie trzymamy w piwnicy, ale przynosimy tutaj, na rynek, gdzie można oddać, gdzie zostanie zrecyklingowane lub do, oddane na P S Z O K. A za to możemy otrzymać piękny kwiatuszek, który ozdobi nasze ogrody.
Na jasielskim rynku prowadzone były również działania informacyjno-edukacyjne dotyczące prawidłowego gospodarowania odpadami komunalnymi. Kolejną atrakcją na festiwalu była wizyta sokolnika z Nowego Sącza. Okazało się, że edukacja ornitologiczna oraz możliwość zrobienia zdjęcia z ptakami drapieżnymi zawsze wzbudzają pozytywne emocje i przyciągają uwagę uczestników. Podczas sobotniego Festiwalu Aktywności Społecznej nie mogło zabraknąć występów artystycznych i koncertów. Na małej scenie zaprezentowali się mali jaślanie. Muzyka, tańce i oryginalne stroje zespołu pieśni i tańca Jaślanie dały możliwość do zaprezentowania kultury naszego regionu.
Jeszcze se nie wiem, a moje kochanie, kiedy się mijaki, chłopocek dostanie takiego Janicka, serduszko by chciało, co by se zatańczył, zaśpiewał wesoło. Takie Janicka, serduszko by chciało, co by se zatańczył, zaśpiewał wesoło.
Na takim wydarzeniu nie mogło zabraknąć stoiska hufca Z H P. Jasielscy harcerze zaprezentowali dorobek swojej działalności, a także poprowadzili dla najmłodszych ciekawe animacje.
Jesteśmy druhnami z trzynastej gromady, z trzynastej gromady Zuchowej Szarotki i jeździmy na różne obozy i, jest, i mamy zbiórki.
Czasem chodzimy do lasu i mamy zbiórki w szkole.
Najfajniejsze w zuchach jest zabawy na pole, wyjście do lasów, wspólne zabawy i...
I ogólnie pełno rzeczy, tak.
Natomiast na scenie z repertuarem piosenek harcerskich wystąpił zespół Nos w Kajak pod kierownictwem podharcmistrza Wojciecha Zajdla.
Hej, przyjaciele, choć chwilę jedną, znowu w życiu mi nie wyszło, znowu jestem sam. Znów spóźniłem się na pociąg i odjechał już. Tylko jego mglisty koniec zamajaczył mi. Stoję smutny na peronie z tą walizką jedną, tak jak człowiek, który zgubił od domu swego klucz. Hej, przyjaciele, zostańcie ze mną, przecież wszystko to, co miałem, oddałem wam. Hej, przyjaciele, choć chwilę jedną, znowu w życiu mi nie wyszło, znowu jestem sam. Tam, dokąd chciałem, już nie dojdę, szkoda ścierać nóg. Już wędrówki naszej wspólnej nadchodzi kres. Wy pójdziecie inną drogą, zostawicie mnie. Zamazanych drogowskazów nie odczytam już. Hej, przyjaciele, zostańcie ze mną, przecież wszystko to, co miałem, oddałem wam. Hej, przyjaciele, choć chwilę jedną, znowu w życiu mi nie wyszło, znowu
Hufiec Związku Harcerstwa Polskiego jest to organizacja pożytku publicznego, która zajmuje się przede wszystkim wychowaniem dzieci i młodzieży, przede wszystkim w duchu patriotycznym, ale także przygotowaniem ich do dalszego dorosłego życia. Hufiec Związku Harcerstwa Polskiego zrzesza około trzysta pięćdziesiąt osób, w tym głównie dzieci i młodzież z terenu powiatu jasielskiego. W tej grupie znajdują się także instruktorzy, są to osoby dorosłe, odpowiednio przeszkolone ze stopniami instruktorskimi, które prowadzą zajęcia dla dzieci w okresie całego roku. Swoją pracę wykonują wolontarystycznie. Organizujemy różnego rodzaju biwaki śródroczne, ale także wypoczynek letni i zimowy. Są to kolonie zuchowe, czyli skierowane dla dzieci z klas jeden trzy szkół podstawowych oraz także różnego rodzaju obozy, zarówno stacjonarne, jak i wędrownicze. Możemy się pochwalić, że w tym roku nasza drużyna wędrownicza zorganizowała sobie obóz wędrowny po Norwegii. Także nie tylko na terenie całego kraju działamy, ale również i poza granicę organizujemy różnego rodzaju wyjazdy, akcje i wydarzenia.
Śpiewajmy wszyscy w ten radosny czas, śpiewajmy razem. Ilu jest tu nas, choć lata młode, szybko płyną, wiemy, że nie starzejemy się. Śpiewajmy wszyscy w ten radosny czas, śpiewajmy razem. Ilu jest tu nas, choć lata młode, szybko płyną, wiemy, że nie starzejemy się. Dorzuć do ognia drew, w górę niech płynie śpiew, wiatr poniesie go wilgotny świat. Każdy z nas o tym wie, znowu spotkamy się, a połączy nas bieszczadzki trakt. Śpiewajmy wszyscy w ten radosny czas, śpiewajmy razem. Ilu jest tu nas, choć lata młode, szybko płyną, wiemy, że nie starzejemy się.
Czego warto się zapisać do harcerzy? Bo robimy, bo jeździmy na kolonie, są fajne pląsy, jest fajnie.
Naprawdę każdemu polecam.
Żeby się zapisać do Związku Harcerstwa Polskiego, wystarczy znaleźć w swoim najbliższym otoczeniu, w swoim środowisku osobę, która jest instruktorem, która prowadzi to gromadę czy drużynę, bądź też zgłosić się do nas bezpośrednio, do siedziby Hufca Jasielskiego. Mamy swoją stronę na Facebooku, przez którą można się bezpośrednio z nami skontaktować i wtedy powiemy, co i jak należy zrobić dalej, aby zostać członkiem Związku Harcerstwa Polskiego.
Dla zainteresowanych na jasielskim rynku pojawił się także punkt informacyjno-konsultacyjny Inkubatora Przedsiębiorczości, a także Czyste Powietrze, gdzie wypełniano specjalne ankiety dotyczące naszego środowiska. Można było również wziąć udział w głosowaniu na projekty zgłoszone do Jasielskiego Budżetu Obywatelskiego. Podczas festiwalu ważną grupę społeczną stanowili jasielscy seniorzy zrzeszeni w wielu stowarzyszeniach, a także Stowarzyszenie Miłośników Jasła i Regionu Jasielskiego, które w tym roku obchodzi swój jubileusz.
Szanowni Państwo, w tym roku Stowarzyszenie Miłośników Jasła i Regionu Jasielskiego obchodzi sześćdziesięciolecie swojej działalności na terenie miasta i w okolicach. Stowarzyszenie zajmuje się przede wszystkim działalnością edukacyjną, organizuje wiele konkursów skierowanych dla młodzieży, dla dzieci. W tej chwili zachęcam do wzięcia udziału w naszym konkursie fotograficznym. Do końca września można zgłaszać swoje prace. Tematem konkursu jest pocztówka z Jasła. Temat szeroki, temat dowolny w zasadzie, także zapraszam do fotografowania miasta i regionu i do wysyłania swoich prac. Nasza siedziba to Jasielski Dom Kultury przy ulicy Kołłątaja jeden. Tam się spotykamy jako, jako członkowie stowarzyszenia, jako zarząd i zapraszamy wszystkich, którym Jasło jest bliskie, do tego, aby wstąpić w nasze szeregi. Dziękuję.
Na jasielskim rynku można było również podziwiać wystawy rękodzieła artystycznego czy numizmatyki, zobaczyć z bliska niezwykłe modele samolotów, jak również symulator lotu z Jasielskiego Stowarzyszenia Lotniczego IKAR, a także podziwiać zabytkowe samochody. Festiwal Aktywności Społecznej w Jaśle udowodnił, że lokalne organizacje mają wiele do zaoferowania, a mieszkańcy Jasła chętnie korzystają z okazji do wspólnego spędzenia czasu, łącząc zabawę, edukację i działania na rzecz społeczności.
Dzisiaj na rynku mamy bardzo różne organizacje pozarządowe. Są to zarówno organizacje pomocowe, organizacje działające w obszarze kultury, w obszarze sportu, organizacje, które czasami też zrzeszają po prostu pasjonatów, na przykład latania, czy też starych samochodów, bo mamy też takie ekspozycje, które, gdzie prezentują swoje, swoje dokonania. Jak miasto wspiera? No miasto wspiera na różne sposoby ich funkcjonowanie. No przede wszystkim e, miasto współpracuje zarówno w formie finansowej, czyli poprzez dotowanie e, konkretnych zadań, które realizują. Mamy takich dotowanych przedsięwzięć, dotowanych organizacji około czterdziestu, więc jest to naprawdę sporo, ale też wspieramy ich poprzez takie wsparcie organizacyjne. Już nie mówię o tym dzisiejszym wydarzeniu, gdzie pomagamy im promować ich działalność, ale też pomagamy im przy różnego rodzaju akcjach, przy różnego rodzaju wydarzeniach, które organizują. U nas drzwi są zawsze otwarte. Referat Aktywności Społecznej, który odpowiada za wspieranie organizacji pozarządowych, również wspiera je merytorycznie, również służy radą. Taką, prowadzimy właściwie taką działalność doradczą dla organizacji. Każdy z Jaślan, kto chce założyć na przykład stowarzyszenie i robić coś dobrego dla naszej społeczności, jest bardzo mile widziany właśnie w referacie aktywności społecznej. Z całą pewnością pracownicy pomogą zarówno w założeniu organizacji, ale też później w jej prowadzeniu. I ta, na taką formę współpracy z całą pewnością możecie Państwo liczyć.
High and you're low, messing with my mind. No, it's not how it goes, so let me spell it out. Now I'm better solo, solo. I never let me down, baby, down, down, down. Now I'm gonna show ya, show ya, show you what it is you're missing out. Now I'm better solo, solo. I never let me down, baby, down, down, down. Now I'm gonna show ya, show ya how I be getting down solo. Tell me, now was it worth it? Oh, playing me dirty, and now who's laughing, baby? Watch me, all eyes on me now. Bet you'll regret how what goes around comes around. You're hot and cold, high and you're low, messing with my mind. No, it's not how it goes, so let me spell it out. Now I'm better solo, solo. I never let me down, baby, down, down, down. Now I'm gonna show ya, show ya, show you what it is you're missing out. Now I'm better solo, solo. I never let me down, baby, down, down, down. Now I'm gonna show ya, show ya how I be getting down solo.